Pan jest prawnikiem, na pewno pana interesują takie sprawy, nie tylko światopoglądowe. Czy te zarzuty TSUE, Niemiec, Europy Zachodniej wobec Polski to jest tylko geopolityka i walka o dominację, kto komu, kto z kim, kto się z Rosjanami, kto lepszą strategiczną i gospodarczą pozycję przyjmie tutaj w Unii Europejskiej, czy rzeczywiście zależy im na tym, żeby krzewić u nas demokrację?
Jakby pan mógł doprecyzować, jakie zarzuty gospodarcze ma TSUE?
No, Bettina Limperg na przykład. Kojarzy pan? To jest odpowiednik pani Gersdorf, czyli szefowa Republiki Federalnej Sądu Najwyższego. Powiedziała takie półtora roku temu takie, no, wydaje mi się, bardzo ważne słowa. Niemcy mają szczególny obowiązek dbać o stan demokracji w Polsce.
Liebe Frau Gersdorf, einfach zunächst einmal ganz, ganz herzlich zu danken.
Słuchając pani wykładu, miałam łzy w oczach, ponieważ to wszystko, o czym pani mówiła, dzieje się tak blisko nas, w Polsce, za którą jesteśmy szczególnie odpowiedzialni jako Niemcy.
Ich muss mittragen, was da passiert, was sich seit mehreren Jahren dort abzeichnet.
Z historii wiemy, jak się Niemcy pochylali nad polskim losem, to przychodzili tutaj z czołgami i komorami gazowymi, więc ja już się boję, jak Niemcy zaczynają się interesować tym, żeby w Polsce robić porządek, bo w 1939 roku też mówili, że w Polsce jest faszyzm i z tym faszyzmem trzeba zrobić porządek.
To jest jakiś polityczny bełkot, czy prawda?
No, w tygodniu, w którym będziemy obchodzić kolejną rocznicę wybuchu II wojny światowej, tego typu cytaty no, są dosyć znamienne i myślę, że Niemcy nie mają prawa, żadne państwo, czy to są Niemcy, czy inny kraj, nie ma prawa pouczać Polski i Polaków. Jesteśmy wolnym, niezależnym, niepodległym, suwerennym narodem i państwem i tego się trzymajmy. Natomiast jeśli chodzi o kwestie gospodarcze, bo redaktor też tak zapytał o kwestie gospodarcze, no, dzisiaj jesteśmy w Nysie, w Necu. Ciekawy projekt kogeneracyjny się tutaj akurat jest realizowany, ale patrząc się szerzej na to, co się, że tak powiem, dzieje za moimi plecami, za płotem Necu. Ilu jest nyskich przedsiębiorców, którzy od przyszłego roku będą płacili ZUS minimalny na poziomie 1500 zł.
Finans poleca Nysę.
I dalej pytanie, ilu jest posłów, również tutaj przecież powiat nyski, prudnicki obfituje wręcz w parlamentarzystów. Ilu tych posłów ma świadomość, jak ciężko się zarabia te 1500 zł, żeby w ogóle ZUS zapłacić? Jeżeli się posłem zostało, będąc wcześniej, nie wiem, nauczycielem, lekarzem itd., itd., to być może nie ma się tej świadomości, być może to również powoduje brak pewnej wrażliwości. My natomiast jako Koalicja Polska, współtworzona przez PSL i Kukiz 15, proponujemy dobrowolny ZUS dla mikroprzedsiębiorców i od razu spieszę z odpowiedzią na ewentualne zarzuty, że jak to się nam system rozwali. A co, wolicie państwo, żeby taki mikroprzedsiębiorca w ogóle upadł, tak?
Jeżeli mikroprzedsiębiorca ma problem z opłaceniem składki na ZUS w wysokości 1500 zł miesięcznie, to powinien mieć możliwość skorzystać z takiej ulgi, że decyduje, tak, jako świadomy obywatel, świadomy przedsiębiorca, że dobrze, przez jakiś czas nie będę płacił, co będzie również wiązało się z mniejszą emeryturą w przyszłości. To jest lepsze rozwiązanie, takie rozwiązanie jest w Niemczech, lepsze rozwiązanie, aniżeli zamknąć biznes, zwolnić ludzi i wtedy nie płacić ani składek, ani podatków, a wygenerować jeszcze paru bezrobotnych. Więc
To na pewno bardzo ważne, natomiast uciekł pan od tego pytania geopolitycznego. Czy Niemcy, Rosjanie, Nord Stream 2, interesy pomiędzy Niemcami a Amerykanami o dominację, to się tak mądrze nazywa pas bałtycko-czarnomorski. Chodzi tutaj o wielką politykę i wielki biznes, czy rzeczywiście Niemcy dbają o naszą demokrację? Jak się do tego ustosunkować? To jest ingerencja, próba tutaj ustawiania naszej geopolityki w jakimś tam miejscu, w którym byśmy nie chcieli, czy rzeczywiście walczą o demokrację?
no to teraz rozumiem, czyli kwestie gospodarcze w ujęciu najszerszym geopolitycznym. Ja nie wierzę w to, że Nord Stream 2 jest projektem biznesowym. Być może dla niektórych polityków czy biznesmenów powiązanych z polityką, takich na przykład jak pan Gerhard Schröder, który jest przecież pełni bardzo ważną i pewnie świetnie opłacaną funkcję w Gazpromie, z tego co kojarzę. Więc nie wierzę, że to jest projekt stricte biznesowy. To jest projekt polityczny, którego celem jest wyłączenie terytorium państwa polskiego, ale również państwa ukraińskiego z tranzytu gazu, a ten rurociąg, którym gaz idzie, również powoduje jednak bezpieczeństwo na terytoriach, przez które on przechodzi, ponieważ nikomu nie opłacałoby się i nikomu się nie opłaca, aby na takim terytorium zasiać zamęt, żeby ewentualnie dostawy gazu zostały przerwane. Więc puszczenie drugiej nitki Nord Stream jest projektem stricte politycznym, absolutnie wbrew polskiemu interesowi. To trzeba jasno i stanowczo mówić. Cieszy mnie to, że z tego, co się zorientowałem przez ostatnich kilkanaście miesięcy, kiedy ten temat gdzieś się pojawiał na agendzie, wszystkie polskie poważne ugrupowania polityczne w ten sposób właśnie na to patrzą, to cieszy. Natomiast trzeba też spojrzeć na to troszeczkę z innej strony. No. Patrząc się na przykład z punktu widzenia ekologicznego, przecież państwa na przykład basenu Morza Bałtyckiego zwracają uwagę na to, że realizacja Nord Stream 2 będzie również stanowiła zagrożenie ekologiczne dla całego tego ekosystemu Morza Bałtyckiego. I ja tutaj <laughs> można zadać pytanie, co z Solidarnością Europejską? Czy Solidarność Europejska, odnosząc się tu już bezpośrednio do rządu Republiki Federalnej Niemiec, czy ta solidarność ma polegać na tym, że kiedy realizowany jest interes państwa niemieckiego albo rządu niemieckiego, to wtedy ta solidarność jest? A
Czy co, limity CO2, tak? Teraz do tego pijemy?
nie, bardziej mi chodzi o to, że jeżeli... To jest taka moralność Kalego.
Czyli sytuacja, w której jeżeli rząd RFN razem z rządem Republiki Federacji Rosyjskiej, jeżeli dobijają jakiegoś targu, robią jakiś deal, zarabiają ogromne pieniądze, to wtedy wszystko jest ok. Wtedy Unia Europejska i instytucje unijne nie mają nic do gadania, tak? Czy instytucje unijne w jakiś taki konkretny sposób sprzeciwiły się budowie Nord Stream 2? To już prędzej Stany Zjednoczone mówią o tym, że jeżeli ktoś będzie ten projekt realizował, to rząd Stanów Zjednoczonych będzie się przyglądał takim, że tak powiem, partnerom biznesowym. Więc widać tutaj, że w przypadku geopolityki jest dużo fałszu, jest dużo woalowania.
No, konkretny przykład, na przykład Mierzeja i protesty zielonych i Rosjan, i rosyjskich troli, przynajmniej tak to było odbierane, które miały przeszkodzić tej przebudowie, która godzi w interesy Rosjan, żeby nie mogli blokować wyjścia z tej zatoki.
No, to trzeba jasno powiedzieć, jeżeli chodzi o Mierzeję Wiślaną. W tym momencie Rosjanie, Federacja Rosyjska jest monopolistą, jeżeli chodzi o kontrolowanie tego Zalewu Wiślanego, miejsca, w którym, na przykład przy którym jest port w Elblągu, miejsca, w którym również przy brzegu, na tym terenie mieszka kilkaset tysięcy ludzi, tak, którzy mogliby naprawdę bardzo mocno się wzbogacić, gdyby port w Elblągu mógł normalnie, swobodnie działać, a on mógłby swobodnie i normalnie działać w sytuacji, gdyby przepływ przez tą Mierzeję Wiślaną był swobodny.
Czy to również ma znaczenie strategiczne? Tam może przepłynąć jakiś kuter torpedowy.
Dzisiaj tej swobody przepływu nie ma. Jeżeli natomiast chodzi o kwestię samego przepływu po stronie polskiej, no to odnosząc się do pytania, tak, mogą przypłynąć różne kutry torpedowe, mogą tam przypłynąć okręty marynarki wojennej, ale ja przede wszystkim patrzę się z punktu widzenia biznesowego. I szczerze mówiąc, dziwi mnie to, że niektórzy posłowie, zwłaszcza pani poseł Lider z Nowoczesnej, tak bardzo protestują, mówiąc, że to się nam nigdy nie opłaci, to się nigdy nie zwróci. Ja rozumiem, pani poseł Lider jest akurat posłanką z Gdańska, więc prawdopodobnie jej bardziej zależy na tym, żeby rozwijać port w Gdańsku, aniżeli port w Elblągu, ale nie może być tak, że realizując jakieś lokalne, partykularne interesy będziemy szkodzić interesowi państwa polskiego, a tutaj z całą pewnością uzyskanie swobodnego dopływu, takiego, że nie będziemy musieli być zależni od żadnej federacji rosyjskiej, czy żadnego innego państwa. Mamy prawo, jesteśmy państwem niepodległym, suwerennym, możemy sami podejmować decyzje. Ja jestem zwolennikiem tej inwestycji.
Ubezpieczenia Polonia. Znajdziesz nas przy ulicy Piastowskiej w Nysie obok Lombardu. Wszystkie rodzaje ubezpieczeń. Zawsze znajdziemy dla Ciebie najlepszą ofertę spośród istniejących na rynku. Przyjdź, powiedz, czego potrzebujesz i resztę pozostaw nam. Polonia, ulica Piastowska. Najlepsze ubezpieczenia w mieście.
Jeszcze możemy jako przykłady mnożyć, ale chyba najbardziej spektakularny to jest pracownicy delegowani i uderzenie w polskie firmy transportowe. Gra na rynku europejskim. Czy jak to można inaczej odebrać?
No tak, jeżeli chodzi o firmy transportowe, no prawda jest taka, że polskie firmy transportowe stanowią istotny element całego europejskiego systemu właśnie transportu. Są niesamowicie konkurencyjne, ponieważ polscy przedsiębiorcy są po prostu, no, działają w tak trudnych warunkach do prowadzenia działalności gospodarczej, że kiedy mają możliwość prowadzić działalność w bardziej przyjaznych okolicznościach w takich państwach, nie wiem, jak Niemcy, Francja, Włochy czy inne państwa tak zwanej Europy Zachodniej, to tam po prostu sobie świetnie radzą. Polski przedsiębiorca jest tak mocno dociskany, jest mu tak mocno śruba dociskana przez państwo polskie, jest mu tak utrudniane życie, że mówię, kiedy może sobie swobodnie działać na rynku europejskim, to świetnie tym przedsiębiorcom to idzie. No ale znów jest to nie na rękę przedsiębiorcom na przykład niemieckim, francuskim, włoskim, czy hiszpańskim. Mówimy tutaj o przewoźnikach, którzy postanowili wprowadzić przepisy, co ciekawe, godzące w fundamentalne i te podstawowe swobody, na których budowana jest Unia Europejska, swoboda przepływu osób, swoboda przepływu pracy czy towarów. No przecież na tym tak naprawdę Unia Europejska powstała, a dzisiaj się okazuje, że w imię tak naprawdę walki o właśnie znów partykularne interesy, tylko tutaj popatrzmy szerzej, że po to, żeby bronić interesu na przykład francuskich przewoźników czy hiszpańskich, to właściwie zakopuje się, wyrzuca się do śmietnika te wszystkie wartości, na których Unia Europejska została stworzona, na których miała się opierać i próbuje się powiedzieć, że nie, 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 tutaj teraz sytuacja jest inna. Nie. Są pewne wartości, są pewne zasady, pewne pryncypia, jakiś taki fundament, który powinien być niezmienny, a dyrektywa o pracownikach delegowanych jest najlepszym przykładem tego, jak można zszargać te wartości, żeby nie powiedzieć więcej. No i tutaj też trzeba jasno powiedzieć też, że wskazać na tych europosłów, którzy głosowali za interesem przedsiębiorstw transportowych niemieckich, francuskich, hiszpańskich, włoskich i przeciw interesowi polskich przedsiębiorstw. Niestety było wśród tych europosłów wielu europosłów z Platformy Obywatelskiej. Ja nie rozumiem tych decyzji.
PSL-u tam nie było?
Nie wiem, czy tam nie było PSL-u, natomiast wiem, że na pewno europosłowie Platformy Obywatelskiej wskazywali na to, że to są dobre rozwiązania. Ja nawet miałem okazję kilka razy brać udział w debatach z europosłami Platformy. Oni z kolei wskazywali, bo to też trzeba tutaj podkreślić, na kwestię wynagrodzeń. Że tam chodzi o to, że mówią, my chcielibyśmy, żeby pracownicy na przykład transportu zarabiali według stawek niemieckich, francuskich, hiszpańskich czy włoskich. W porządku, to jest oczywiście bardzo szczytne, natomiast medal ma dwie strony. Jeżeli jest przedsiębiorca, który ma pewną wydolność do wynagradzania swoich pracowników, to gdybyśmy przyjęli takie założenie, że oto, nie wiem, dzisiaj wszyscy będą w Polsce mieli zarabiać po 10 tysięcy złotych, na przykład taką byśmy ustalili pensję minimalną, to wówczas większość przedsiębiorców po prostu by padła, ponieważ nie generuje na tyle dużego zysku, żeby opłacać swoich pracowników tak wysokimi stawkami. Więc Konkludując, zbytnie podwyższenie wynagrodzeń jest jedynie pozornie dobre dla pracownika, bo oczywiście każdy mówi, każdy chce zarabiać jak najwięcej, to jest zrozumiałe. Ale trzeba też pamiętać o tym, że aby dostać wynagrodzenie, to najpierw trzeba na te pieniądze zarobić, czyli bogactwo i w ogóle pieniądze biorą się z pracy. Więc jeżeli dany przedsiębiorca nie będzie w stanie opłacić tego wynagrodzenia, to po prostu będzie musiał takiego pracownika zwolnić. Więc można sobie zadać pytanie, czy lepiej jest, jeżeli wynagrodzenia będą w sposób rynkowy rosły i będą dopasowywane do realiów rynkowych, które dzisiaj mamy, a dzisiaj mamy rynek pracownika, czy lepiej to zrobić w sposób socjalistyczny, tak jak proponuje Unia Europejska, żeby wprowadzić jakiś minimalny limit, który de facto powoduje to, że część pracowników po prostu pracę straci, pójdzie na zasiłek.
Jeszcze na koniec światopogląd. Czy to, co się u nas dzieje, tęczowa rewolucja, to jest jakiś sterowany ruch polityczny i jak pan oceni udział w KO PSL-u? Teraz oczywiście wiemy, że odżegnali się od tego i wracają do tradycji chadeckich, ale jak pan to oceni? Czy to jest autentyczna potrzeba społeczna tej mniejszości, czy to jest sterowane?
No pan tutaj kilka istotnych poruszył wątków. Ja nie chciałbym za bardzo się wypowiadać za PSL, ponieważ to jest autonomiczna partia samodzielna, która podejmuje decyzje. Natomiast jako politolog, obserwator też życia politycznego, myślę, że mogę powiedzieć, że sam ten elektorat PSL-u jest raczej elektoratem konserwatywnym. Nie wiem, być może tytułem pewnego usprawiedliwienia, kiedy była tworzona Koalicja Europejska, ja się temu przyglądałem, to faktycznie znów chodziło o wykorzystanie systemu wyborczego, który jest skonstruowany tak, a nie inaczej, i wówczas twórcy Koalicji Europejskiej przypuszczalnie upatrywali szansę na to, żeby pokonać Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast kiedy ta koalicja była tworzona, nic nie wskazywało na to, że główną osią sporu w kampanii europejskiej będą kwestie światopoglądowe. Później, jak się okazało, no było jak było, w efekcie czego osią sporu, kiedy były kwestie światopoglądowe, Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno te wybory europejskie wygrało, co trzeba jasno przyznać. No i wydaje mi się, i takie mam też wrażenie, patrząc się na decyzje podejmowane przez kierownictwo PSL-u, że władze partii stwierdziły, chyba też również słuchając swojego elektoratu, że ten eksperyment no nie był eksperymentem udanym, bo ani się nie udało im wygrać z Prawem i Sprawiedliwością, a i jeszcze bardzo wiele wątpliwości się pojawiło właśnie wokół tych kwestii światopoglądowych. Natomiast jeśli chodzi o mnie, ja mam podejście tutaj bardzo proste. Uważam, że zresztą konsekwentnie, odkąd żeśmy się pojawili w Sejmie, żeśmy twierdzili, twierdzimy, ja nadal tak twierdzę, że kwestie światopoglądowe to są sprawy, które dotyczą naszych wewnętrznych przekonań, czyli czegoś, co jest bardzo trudno zmienić. Każdy z nas, każdy z Państwa ma jakiś system wartości, coś, co Państwo wyznajecie, w co wierzycie lub nie wierzycie.
I trudno jest w kimś zmienić to tak od razu. Zatem każdy człowiek powinien sam decydować za siebie, a wyciąganie tych kwestii światopoglądowych jest, no niestety, to trzeba powiedzieć, ale niestety tematem zastępczym, tak? Bo zauważcie Państwo, zamiast na przykład rozmawiać o kwestiach tego, w jaki sposób działa państwo polskie, że w przypadku tej teraz afery hejterskiej, która tak samo dotyczy PO, jak i PiSu, dokładnie tak samo, to próbuje przekierować się te emocje na kwestie światopoglądowe. Dzisiaj jest to spór wokół tak zwanego LGBT, no i oczywiście zaraz pytania, czy to dotyczy osób, czy to dotyczy ideologii i następuje kotłowanie się wzajemne publicystów. Ale przypomnę, że przecież jeszcze 2 lata temu bodajże wielki był spór wokół aborcji, tak? Co się zmieniło w kwestii przepisów aborcyjnych? Nic. Co się zmieni w kwestii przepisów regulujących związki partnerskie, czy wszystkie te postulaty środowiska LGBT? No też się nic nie zmieni, tak? Nie ma tutaj, widzę, woli do tego, żeby faktycznie dokonać zmian, natomiast niestety część środowisk politycznych próbuje zbijać wokół tego kapitał polityczny. Szkoda, że nie mają tutaj, nie wiem, być może brakuje im pomysłu, żeby porozmawiać o czymś konkretnym.
Nie musisz być dłużej samotny. Dom opieki Dwór Biskupi w Nysie już otwarty. Miłe towarzystwo, opieka medyczna i wspaniałe otoczenie to wszystko, co u nas znajdziesz. Więcej informacji pod telefonem 77 433 88 88. Zapraszamy.
My mamy konkretne propozycje jako Koalicja Polska tworzona przez PSL, Kukiz 15. Mamy pakiet obywatelski, pakiet gospodarczy, pakiet antykorupcyjny. Jesteśmy gotowi do konkretnej rozmowy, żeby na przykład...
Powiedział pan właśnie o pakiecie antykorupcyjnym. Przypomina mi się wątek, który pan poruszył w ostatnim wywiadzie w NTO przed kamerą, mianowicie, że żaden z polityków PSL nie dostał jeszcze wyroku, ale teraz odejdźmy, żeby nie było tylko na PSL. Czy, jak panu się wydaje, czy rzeczywiście politycy, cała klasa polityczna jest niewinna tych wszystkich afer, czy po prostu trudno jest oskarżyć polityka, mimo że ewidentnie widać, że coś jest na rzeczy?
No myślę, że oskarżyć dzisiaj, znaczy są trzy etapy. Pierwszy etap to jest postawienie zarzutu, czyli rzucenie podejrzenia z punktu widzenia formalno-prawnego. Drugi to jest postawienie już oskarżenia, czyli prokurator wystawia akt oskarżenia. Trzeci to jest skazanie, czyli stwierdzenie przez sąd winy lub jej braku. Postawić zarzuty dzisiaj można każdemu w zasadzie za wszystko.
To, jak prokuratura działa, to wszyscy widzimy i wiemy. Jeżeli chodzi o akty oskarżenia, widać, że z tym już jest gorzej, czyli wiele z tych zarzutów niestety, stety albo niestety, nie znajduje potwierdzenia, zatem okazuje się, że wiele jest słów rzucanych na wiatr, a później niewiele z tego wynika.
A co, nie ma afer, czy niełatwo znaleźć dowody? Bo no, gospodarczych afer chyba przynajmniej w przestrzeni publicznej nazbierało się.
No dobrze, afer się nazbierało i gdzie są ci ludzie, którzy gdzieś tam kiwają po więzieniach? No nie ma ich, no ja ich przynajmniej nie widzę, nie słyszałem, aby w ciągu ostatnich 4 lat, w czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, żeby jakikolwiek, już nawet nie mówię o politykach PSL-u.
No tak, ale to jest brak sprawności instytucji, rzeczywiście, czy rzeczywiście są niewinni? Mówię jako klasa generalnie.
No ja nie wiem, czy są, nie wiem, czy są niewinni, ja nie znam akt sprawy.
Nie wytykając palcami.
Panie redaktorze, jeżeli przez 4 lata Prawo i Sprawiedliwość miało...
Znaczy nie, chciałem o coś innego zapytać, bardziej ogólne. Jakie ma pan odczucie? Nie ma afer? One wszystkie są rozdmuchanym politycznym, że tak powiem, grą rozdmuchaną, czy rzeczywiście są afery, ale trudno znaleźć winnych?
Ja nie jestem w stanie tutaj panu powiedzieć, czy nie ma afer, czy są. Jeżeli powiem, że nie ma, to powiedzą, o, Grabowski trzyma się już z tamtymi, z aferałami. Jeżeli powiem, że są afery, to powiedzą, tak, no to Grabowski udowodni, że są afery. To jest taka sytuacja, która jest na rękę właśnie znów podkręcaniu politycznego sporu, o którym przed chwilą też mówiłem. Czyli partie polityczne w zasadzie zajmują się przede wszystkim podkręcaniem emocji. Ja bardzo bym chciał, ja pamiętam, kiedy żeśmy do Sejmu szli, to liczyliśmy na to, że Prawo i Sprawiedliwość, idąc pod takimi hasłami odnowy moralnej, no jak ta odnowa moralna, to wszyscy widzimy, jak to wygląda w przypadku hejtu, czy w przypadku afery Kuchcińskiego i tak dalej, i tak dalej, to szkoda. Tylko znów te afery nie mają, przynajmniej na razie, jakiegoś takiego wymiaru finansowego. Ale skoro miała być odnowa moralna, to ja również liczyłem na to, że skoro była prowadzona reforma sądownictwa, z którą nie do końca się zgadzałem, bo akurat my żeśmy bardzo często się wstrzymywali przy tych zmianach postulowanych czy realizowanych przez PiS, bo wiedzieliśmy, i też to wynika z rozmów, ale też z rozmów z ludźmi, ale i z obserwacji życia, że potrzebna jest reforma wymiaru sprawiedliwości w Polsce, ale zrobiona nie w taki sposób, jak to przeprowadził PiS. A dzisiaj PiS, rewolucja, którą przeprowadził PiS w sądownictwie, no zjada swoje własne dziecko. Natomiast odpowiadając na pytanie co do afer. O tym, czy jest afera, czy nie, to powinien stwierdzić sąd finalnie, tak? Skazując daną osobę lub uniewinniając osobę, która jest oskarżona, nie wiem, o malwersację, korupcję, złodziejstwo jakieś, czy działanie na przykład na szkodę budżetu państwa, czy jakiejkolwiek innej instytucji, czy jakkolwiek to ująć. No, przez 4 lata nikt nie został skazany. Jedynie co poseł Gawłowski miał okazję przez kilka tygodni chyba być w areszcie, ale też już jest wypuszczony, więc no widać, że państwo nie działa sprawnie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki również.